Na Powiślu jesteśmy 20 lat WF, 20 lat Biblioteki Uniwersyteckiej. Urodziny. 20 lat. No, przyjeżdżają tutaj różne typy ze wszystkich polskich wsi. Słychać kaszlenie, chrumczenie, brechanie. Jakoś tak tylko z Anglo-Ameryki Białystok nikt nie chce przyjeżdżać. A wiesz dlaczego? Bo tam mają Uniwersytet Podlaski, który mieści się tam niedaleko Teatru Lalek, który słynie na cały świat. W byłym domu partii. A tu Warszawa, wiesz. Handel mydło i powidło tu z kolei w warszawskim domu partii są sklepy, restauracje, barki, bo na tej kawie trzeba zarabiać. Kaszlą, kaszlą. Moherowi kaszlą, co słychać jeszcze i tu. Ja tam odeszłam od tych książek.